Koparka kołowa Poclain. Rok budowy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty. Kopareczka jest zaniedbana, jak widać, ale pomimo to chodzi bardzo dobrze. Właściciel mówi, że to jest jego najlepsza koparka, która nie sprawia mu problemów. Nie ma problemu z elektryką, z pneumatyką. Silnik trzycylindrowy Deutz, chłodzony powietrzem, też nie ma problemu. Bardzo malutko pali, nie robi przepałów. O, tu sprężareczka. Ale sprężarka jest chyba tylko do hamulców, które są tutaj rzadko używane. Tu mamy jakąś tabliczkę znamionową, stabilizatory. To jest taki ciekawy obciążnik. Ciężar dołożony, balast dwadzieścia cztery wolty rozruch. No w środku szału nie ma, bo jak mówiłem, jest to trochę zaniedbane, a może nawet nie trochę. Ale tak, rozdzielacz jeszcze jest zwykły, ale tu są już tak jakby joysticki pseudo. Tutaj jest, o, ciekawe rozwiązanie, też rozdzielacz jest sterowany taką wajchą. Deska rozdzielcza, trochę skrótowo porobiona, żeby tylko ładowanie było. Tu mamy jeszcze jakąś oryginalną chyba naklejkę. Co ciekawe, ta koparka ma jeszcze skrzynię biegów normalną, manualną na tryby. Tu mamy następną tabliczkę znamionową. Nie wiem, czy będzie widać, ale tu jest też rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty. Piękny rok. Typ T X.
Maskin. To jest cała pompa od tej maszyny. Wygląda na zębatą. Jest to firmy też Poclain. Pompa. Co ciekawe, pompa jest taka silna, że podczas kręcenia rozrusznikiem, jak się trzyma jakąś funkcję, to ta funkcja już pracuje. To jest też ciekawostka w tej koparce. O i tu jeszcze jakaś pozostałość po naklejce. Jeszcze sobie z góry popatrzymy, jak wygląda silnik. Deutz trzy cylindry. trzy B F B F dziewięćset trzynaście chyba to już jest model. Alternatorek to jest przeróbka, bo tu była prądnica jeszcze. A tu pompę główną widać. Wydech. O, i tu jest właśnie ta skrzynia manualna. Normalnie lewarek z góry jest. Także ciekawa maszyna. Zabytek. Ale sprawuje się bardzo dobrze. Jeszcze bym zapalił, ale tu zawsze był problem z akumulatorami, by trzeba było na kablach rozruchowych. Musicie mi wierzyć na słowo, że zapalał strzała. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam wszystkich miłośników żelastwa.